Na ruchliwej drodze między innymi samochodami przywiązane do haka holowniczego. Sposób transportu tych dwóch psów zszokował Danielę Gibner, która akurat wracała z pracy. Nagrała całą sytuację i zatrzymała mężczyznę.
Starszy pies potykał się o własne nogi. Przed chwilą z innego filmiku, który dostałam, sprzed kilkuset metrów wcześniej, było już widać, że psy były równie wycieńczone.
Wszystko działo się w miejscowości Pniówek. Inna kobieta, która też się zatrzymała, zadzwoniła na policję.
Policjanci ustalili, że psiaki, które są przywiązane za pomocą tej liny, wcześniej właścicielowi uciekły. Właściciel ich poszukiwał przez wiele godzin. Ostatecznie znalazł je na terenie powiatu pszczyńskiego, gdy biegały po łąkach.
Mężczyzna został ukarany mandatem w wysokości stu złotych za niedopilnowanie zwierząt. Osobne postępowanie toczy się w sprawie sposobu ich transportu. Pojechaliśmy w miejsce, gdzie na co dzień przebywają psy. Nie zastaliśmy ich, ale udało nam się skontaktować z właścicielem. siedemdziesięciotrzylatek zgodził się wypowiedzieć przed kamerą. Podkreślał, że nie ma sobie nic do zarzucenia. Nie wezwał pomocy, bo rozładował mu się telefon.
Potrzebowałem sześćset metrów tą główną drogą ich przeprowadzić. Nie miałem innego wyjścia. Ja jestem inwalidą. To był mój jedyny pomysł, nad którym się nie zastanawiałem. Ja, ja tylko chciałem mieć psy jak najszybciej na, na posesji.
Właściciel psów przekazał nam również, że te obecnie są zabezpieczone w innym miejscu do czasu naprawy dziury w ogrodzeniu. Interweniujący tam policjanci nie stwierdzili, by zwierzęta były zaniedbane. Również w zaświadczeniu wystawionym przez lekarza weterynarii czytamy:
Kondycja dobra, stan odżywienia prawidłowy, nie wykazuje objawów kulawizny.
Sprawa została zgłoszona do Powiatowego Inspektoratu Weterynarii. Pracownicy złożyli dziś zawiadomienie do prokuratury.
Nie wiemy, czy, czy właściciel ma na tyle świadomość, że to są zwierzęta żyjące, że ma, mają prawo mieć poszanowanie, prawda, na podstawie ustawy.
Interweniują także obrońcy praw zwierząt. Już raz, kilka lat temu, Fundacja Ratująca Cane Corso sprawdzała warunki, w jakich żyją te dwa psy.
To, co się wydarzyło, może wpłynąć na, na ich psychikę. Nie jest to naturalne, że psy są ciągnięte za samochodem. Widać też, że te psy się zapierały, były zestresowane, bały się.
To jest zwyrodnialstwo. To jest najgorsza forma, jaką mógł sobie w ogóle wymyślić. E, Nie mam pojęcia, co trzeba mieć w głowie, żeby wpaść na tak idiotyczny pomysł.
Pomysł, który może poskutkować odebraniem zwierząt. Służby są w kontakcie z wójtem Pawłowic. To on jest uprawniony do wydania takiej decyzji. Jacqueline Kufel, Aktualności.